O tej godzinie, słuchajcie, jeszcze nie szłam przez park. Jest 4:40 rano. Idę na dworzec i albo bym musiała iść naokoło, albo przez park. Wybrałam opcję przez park. Trochę cykam. No ale co? Idziemy. Gadam tutaj do was. Z wami czuję się bezpieczniej. Przed nami dzisiaj, słuchajcie, niezła przeprawa. Pierwszy raz będę doświadczać takiej długiej podróży pociągiem. Mam dwie przesiadki. No i to będzie dla mnie dzisiaj wyzwanie, bo tak pociągiem to jechałam tutaj, wiecie, obok do miejscowości, to jakieś tam 20 minut i cześć. A dzisiaj przede mną prawdziwe wyzwanie. A tak w ogóle to dzień dobry, ja jestem Iwona, a wy jesteście na kanale VanTrip Team. Zabieram was dzisiaj na przygodę. Nie wiem, czy już powiedziałam, jedziemy do Berlina. Uhu! Jak widzicie, przede mną pusty pociąg. Czy moi drodzy, gorąco w tym pociągu, zabieram was dzisiaj na niesamowitą wycieczkę. Otóż mam kilka dni urlopu i jak powiedziałam, że ten rok będzie pod hasłem podróże małe i duże, tak też zrobiłam. Słuchajcie, mam kilka dni urlopu, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. I co? Zabieram was na przygodę. Przede mną, słuchajcie, długa droga pociągiem. Jest to dla mnie wyzwanie, ponieważ nigdy jeszcze tak daleko, no to nie jest daleko, bo to aż do Berlina, ale mam przesiadki, będę musiała się ogarnąć, wiecie, troszkę niepokoi mnie to, Bo mam kilka minut tylko, żeby przejść z jednego peronu na drugi. Nigdy na tych peronach nie byłam, więc będę działać, słuchajcie, intuicyjnie. Pociąg rusza 5:03. W tym momencie zaczyna się moja, słuchajcie, przygoda. Zabieram Was ze sobą. Jest to, słuchajcie, jadę sama, to znaczy jadę z Wami. Jedziecie ze mną. Czyli niezła wycieczka, słuchajcie, tutaj się odbędzie. Jedziemy. Najpierw jadę regionalnym, potem jadę takim jakby intercity i potem znowu regionalnym. W Erfurcie mam przesiadkę właśnie na ten intercity, potem w Berlinie też jeszcze jedną przesiadkę będę miała. Mamy, właśnie wyświetla się tablica, 4 luty 2025, 4:50, o, zginął budzik, 4:55. Jedziemy. Cieszę się, że będziecie ze mną. Moim zadaniem, moim celem jest ukierunkowanie się na ludzi. Nie mam żadnych oczekiwań. Chcę się dobrze bawić, doświadczać i obserwować. Jedziemy. Nie przewidziałam tego, że muszę gdzieś przez centrum handlowe przechodzić. Mam 7 minut między jednym a drugim pociągiem, ale już widzę, że tu jest przejście na peron 9. Myślę, że zdążę. Dobra, 9:10. Zdążymy. Ale atrakcje. Dobra, wjeżdżamy na 9. peron. Muszę się rozłączyć, bo muszę zobaczyć numer pociągu. Dobra. Jedna rzecz ogarnięta. Powiem wam, że jest zimno, jest minus 7 stopni. Dobra, mam 3 minuty, słuchajcie. Powinien podjechać.
Pociąg ruszył. Jak na razie wszystko idzie jak po maśle. Pociąg w miarę pusty, chociaż jest dużo rezerwacji. No ale zobaczymy, jak to jest, bo ja nie wykupiłam miejsc takich, wiecie, numerowanych, bo doczytałam, że nie trzeba wykupywać miejscówek, tak jak u nas, no coś takiego jak miejscówki, tylko że jak jest na tabliczce, że jest wolne, to jest wolne. Nie wiem, czy to miejsce jest wolne, nie do końca zrozumiałam, no ale co, najwyżej się przesiądę. A tak w ogóle, kochani, to podróż umila mi słuchanie książki i przed właśnie podróżą pościągałam sobie parę książek i miałam taką książkę, którą ja wiem, z 2 lata temu zaczęłam słuchać, ale jakoś nie skończyłam. Ja Tamara, jest to powieść o Tamarze Łempickiej. Słuchajcie, i chciałam wam powiedzieć, że szczerze wam polecam, bo po prostu niesłychana osobowość. Bardzo fajnie napisana. Ja czytam jako audiobooka, więc no w ogóle fajne doznania, miły głos czytający, że tak powiem. Tak, bardzo szczerze Wam polecam Ja, Tamara, opowieść właśnie o Tamarze Łempickiej. Co za życie, co za osobowość. Ona była tak charyzmatyczna i taka odważna. W ogóle w powieści jest świetnie przedstawione jej życie. No, szok. Polecam. Polecam. Jest to coś takiego innego i przenosi nas w inne czasy. No, charyzma i jeszcze raz charyzma. Polecam. To taka dygresja. Dzień, kochani, budzi się do życia. Za oknem szron. Ja chyba mieszkam, słuchajcie, w jakiejś, nie wiem, bańce, ponieważ dzisiaj jak wychodziłam, nie było mrozu. I wyjechałam tylko ze swojej mieściny i od razu wszędzie i wszystko spowite jest takim szronem, drzewa, trawy, łąki, lasy. No tak jak wam wcześniej mówiłam, w tym, gdzie ja wysiadłam w airporcie, było minus 7 stopni. Dalej widzę za oknem, że jest szron.
Ależ to będzie niesamowity dzień. Za oknem jest tak pięknie, że aż mi przeszły, słuchajcie, dreszcze. To sygnał, że dla mnie, że dzień będzie niesamowity. Już się zaczął niesamowicie. A jak reszta dnia się skończy, tego nikt nie wie. Ale za oknem jest po prostu przecudownie. Dobra, jestem w Berlinie. Teraz mam 8 minut, żeby przejść na peron piąty. 1, 6 tam, dobra. Bo się nie spodziewałam, trochę duży. Dobra, jadę windą albo schodami w dół. Dobra, mam 5, 6. Dobra. Juhu. 5, 6. To jest do góry, do góry, na dół. Nie jest źle, człowiek jakoś ogarnia. A tak się tego, słuchajcie, bałam, obawiałam, bo ja mam takie tendencje do gubienia się. Dobra, ale jeszcze się nie cieszę. Najpierw muszę wsiąść.
Noch auf unseren gastronomischen Service aufmerksam machen. Im Wagen.
No i jestem już w trzecim pociągu. Przede mną już ostatni etap. Teraz jadę tylko 20 minut. Także ogarnęłam, co miałam ogarnąć i bardzo się z tego cieszę. To nie koniec, kochani, mojej przeprawy. Jechałam tu trzema pociągami, ale to nie koniec przygody. Zobaczcie sami.
Przede mną jeszcze lot 4,5 godziny. Zgadnijcie, gdzie lecę. Ale o czym ja chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że miałam lecieć najpierw z przyjaciółkami, ale terminy się nie pykły. Po wypowiedzi jest taki, że miałam jechać z przyjaciółkami, nie wypaliły nam terminy. Potem z jedną miałam jechać, ale się, wiecie, wycofała. I na sam koniec miałam lecieć jeszcze z jedną koleżanką, ale się rozchorowała, rozchorowało jej się dziecko. Wiecie, jest na swojej działalności, nie pracowała, budżet się nie zgadzał. Więc skończyło się na tym, że poczekajcie, dalej się pomyliłam. Cofnąć, bo zagadałam się z wami i przeszłam przejście. Tak czy siak skończyło się na tym, że się, słuchajcie, poddałam. Mówię, nawet mi nie przyszło do głowy, że mogę lecieć sama. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jak dobrze mieć przy sobie kogoś, kto cię wesprze, doda po prostu, poczekajcie. Dobra, schodzę tędy. Doda ci otuchy i powie: jedź, dasz sobie radę, nie poddawaj się. Tak, takie słowa mi powiedział Arek i w ten oto sposób pierwszy raz w życiu lecę sama. To co, kochani, lecimy. Życzcie mi szczęścia, dobrego lotu. Powiem wam, że kocham, kocham latać.
I tak oto, moi drodzy, wylądowałam w Marrakeszu, w Marrakeszu. Kochani, na dzisiaj to ja już będę kończyć. Zapraszam Was w niedzielę. W niedzielę Wam pokażę Marrakesz. Póki co ja muszę się ogarniać. Bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Dodało mi to otuchy. Słuchajcie, jest tak ciepło, jest tak ciepło, że sobie nie wyobrażacie. Klasycznie, słuchajcie, dziękuję, pozdrawiam, całuję i kocham. Bajo, dzięki, że byliście ze mną, a w niedzielę zapraszam na Marrakesz.